Kamieniołom Pogorzycki jest, jakby to powiedzieć, niemalże niewyczerpaną skarbnicą wszelkiego rodzaju osobliwości. I to, co w tej chwili trzymam w ręku, to fragment wapienia falistego, który został pokruszony na drobne kawałki, po czym spojony kalcytem, który zapewne powstał w wyniku wietrzenia innych okolicznych wapieni. Sam okaz, jak to mówią geolodzy, powstał u zarania dziejów, czyli zarówno pokruszenie, jak i obleczenie kawałków kalcytem miało miejsce jeszcze w Triasie. Kolejny okaz z kamieniołomu w Pogorzycach, dzionek oczywiście 19 lipca, tym razem przykład już zjawisk wietrzenia współczesnego. Zwróćmy uwagę na tą żółtawą tutaj skałę. To jest oczywiście właściwy wapień, który od powierzchni, traktowany przez bliżej nieokreślone czynniki atmosferyczne, względnie jakiejś tam wody, sukcesywnie wietrzeje, węglan wapnia ucieka i pozostaje to, co w innych okolicznościach nazwalibyśmy mineralogicznym badziewiem. W tym wypadku tutaj zapewne próbuje nam się wykrystalizować jakaś struktura limonitowa. W kamieniołomie w Pogorzycach były również jaskinie, przy czym były to jaskinie prawdziwe, a nie takie udawane, które mamy w widłach drogi do Bolęcina i do Płazy Wapiennika. I w nich również pojawiały się formy naciekowe. To odpowiednik speleotydów znajdywanych na Grodzisku Wielkim, z tym, że te mają taką strukturę bardziej ziarnisto-kulistą, ale jak wydaje mi się, że również są na tyle intrygujące, że można je spokojnie pozyskać, zabrać i przechowywać w naszym muzeum. Myślę, że niektóre tutaj fragmenty wyglądają prawie jak jakieś kwiatuszki złożone z kuleczek. W każdym bądź razie rzecz niezwykle intrygująca i ciesząca oko zawodowych geologów.
Proszę Państwa, ostatni kawałeczek czegoś z kamieniołomu w Pogorzycach. Zacznijmy od tej brzydszej strony, czyli ścianki kamienia, który jest już zwietrzały, zmurszały, byśmy powiedzieli. A po drugiej stronie mamy do czynienia z pięknym naciekiem kalcytowym, który radialnie się rozszerza i widać poszczególne warstewki, jak się tutaj rozwijały, narastały jedna po drugiej, a sama struktura była taka troszkę igiełkowa. To jest również speleotem właśnie z takiej już nieistniejącej jaskini w Pogorzycach. Proszę Państwa, bardzo poważny dar, jak Państwo widzą. W tym wypadku pan Celarek Zdzisław z ulicy Wodzińskiej w Chrzanowie przyniósł nam okaz zęba mamuta. To będzie wymagało jeszcze konserwacji, a zatem jeszcze nie wiemy, w jakim stanie to do nas dotrwa. Ząbek został znaleziony na północ od autostrady, mniej więcej w takim czworokącie pomiędzy autostradą, linią kolejową, ulicą Wodzińską a Osadnikiem. Jest to okaz również wysokiej próby, jak powiadają geolodzy, którzy go oglądali. No i jak mówimy, również wyląduje w naszych zasobach. Prawdopodobnie mamut, który zgubił tego zęba, tędy nawet nie przechodził. Podejrzewamy, że po prostu lodowiec raczył był przytargać razem z piaskiem, który również dostarczył na te tereny.